Witam kochani, Szef Irek tutaj. I okazja jest taka, że chciałem Was zaprosić na takie spotkanie, na pogawędkę kolejną w temacie oczywiście przewodu pokarmowego, oczywiście tego, co i jak tam wchodzi, ale tutaj w kontekście właśnie spokoju albo niespokoju. I będzie to taka dyskusja na temat, pod tytułem właściwie mógłbym powiedzieć, nerw błędny i protrawienny spokój. Myślę, że temat bardzo ważny, niedostatecznie wyjaśniony w kręgach żywieniowych, w kręgach kulinarnych. Nerw błędny, który kontroluje, okazuje się, że kontroluje cały nasz przewód pokarmowy, a prawie też całe ciało. Jak ważny jest w tym dobrym trawieniu, czyli w tym, żebyśmy wyciągali wszystkie składniki, wszystko co ważne z tego, co zjadamy, żeby to było dobrze przyswojone i strawione, przyswojone, wchłonięte, rozprowadzone po ciele. A jaką tu rolę gra nerw błędny i co robić, jeśli on niesprawnie działa. A techniki, czyli będziemy tu mówili o takich alternatywnych technikach stymulacji nerwu błędnego. Myślę, że bardzo ciekawy temat. Będziemy mieli na to godzinę, może trochę więcej. 19 lipca o godzinie 19. A szczegóły do zalogowania się w deskrypcji pod filmem. Do zobaczenia. Szef Irek.